Cześć, sianko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w 69. odcineczku na serii Na Polskiej Wsi. A na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca sierpnia po 1000 subskrypcji na moim kanale. I tak, i zostawcie hashtag nowy, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest oczywiście podana w opisie, więc co? Tutaj pewno zastanawiacie się, dlaczego ja tutaj stanąłem. Otóż to chciałem się napić napoju, bo mówię, nie będę pił napoju podczas jazdy, bo tak nie można pić jak to napoju podczas jazdy, więc mówię, się zatrzymam, ale co? Wsiadamy do ciężarówki, omówimy nowy ciągnik już. A co mi tutaj świeci? A, dobra, to mi świeciło, dobra. Co, jedziemy aktualnie na gospodarstwo, więc co? Omówimy ten nowy ciągnik już na gospodarstwie, ale już pewno mogliście zobaczyć. Czekajcie, nic nie jedzie, nic nie jedzie, dobra. Co, pewno już mogliście zauważyć, że jest to nowy ciągnik Zetor. Pewno zapytacie się, dlaczego kupiłem Zetora, dlaczego nie inny ciągnik. Otóż to Zetor był, tak, miał odpowiednią cenę w przeciwieństwie do swoich, jak to, do swoich koni, bo nie oszukujmy się, jaki traktor bym kupił. Tutaj moja BMK stoi, co? Po ostatnim odcineczku, tak? Co? No, ale się nie oszukujmy, widzowie, że nie kupiłbym traktora za 60 tysięcy, za 60 tysięcy z koniami 170 koni, bo to no nie oszukujmy się, bym w ogóle nie kupił jak to tego traktora, a taki Zetor się najlepiej mi się wpasował w to gospodarstwo, też jest w sam raz, jak nie zgubiliśmy tego Zetora? Nie, dobra, jest tutaj Zetor. Na styk się zmieściliśmy. Co? No, ale tak, co? Dojechaliśmy już na gospodarstwo, otóż to. Przodem tu wjechać czy tyłem? Dobra, chyba wjedziemy tyłem, bo przodem no to inaczej byśmy jak to... Nie, jak to byśmy z nim nie zjechali. Słów mi po prostu brakowało słowa.
Aha, tutaj jak się cofa, no to ten. Fajna ta ciężarówka, wypożyczyłem. Nie mówiłem wam skąd ciężarówka, ale ją wypożyczyłem tą ciężarówkę. Tutaj się rozkładamy, to ciężarówkę możemy tak naprawdę zgasić. Ona nie będzie już nam potrzebna w tym odcinku, więc co? Wsiadamy do naszego Zetorka i zobaczcie, jak on wygląda w środku. Czy coś nie jest coś pięknego. Ten Zetor ogólnie ma ten 160 koni, ale to jest w sam raz na nasze gospodarstwo. W sam raz to jest na nasze gospodarstwo, to jest przepiękny ciągnik moim zdaniem. No patrzcie, patrzcie jaki ten klimat będzie robił ten Zetor na naszym gospodarstwie. Też wam zaraz powiem, co się pozmieniało po ostatnim odcinku, bo coś się na pewno pozmieniało, ale co, no to zaraz wam powiem. Ale najpierw to my chyba przedstawimy tego Zetora, ale gdzie ten Zetor? Dobra, tutaj se ten go postawimy. Tak, co? Zetor jak to Zetor, koła ma ten szerokie ogumienie ma założone już. Tutaj mamy też szerokie ogumienie, tu mamy obciążniki z tyłu, tu mamy obciążniki z przodu, tu mamy tłumik taki, tu macie no po prostu silnik, obciążnik przedni, tutaj mamy paliwo się tutaj mu wlewa, mamy baniak na paliwo, fajny Zetorek, lusterka ma, koguta 1 ma, tutaj mamy chlapacze, dwa, zarejestrowany, to najważniejsze, bo bym nie kupił za niezarejestrowanego ciągnika na pewno. Mamy dwa haki tutaj, dolny i górny, tutaj mamy cięgło, tu mamy też te cięgła. No Zetor jak to Zetor, mi się wydaje, że Zetor jest, patrzcie, patrzcie jaki klimat robi ten Zetor na naszym gospodarstwie. Myślę, że to jest najpiękniejszy ciągnik, jaki może być w farmingu. No i też możecie napisać w komentarzach swoje zdanie na temat nowego ciągnika u mnie, u nas na gospodarstwie. No możecie napisać, co sądzicie o takim Zetorze, że na naszym gospodarstwie, ale mi się wydaje, że ten Zetor jest bardzo fajny. No co, panel IC ma, patrzcie, otwierane ma wszystko.
Teraz jak to zamknąć? Dobra, zamknęliśmy to co? W środku tak wygląda, mi się wydaje, że fajny jest w środku ten. Kabina duża, przestronna, wszystko widać tutaj, nawet jak będziemy widzieć, no to jak, czy dobrze cofamy pod dyszel, czy nie. Tutaj też fajne. Klimatyzację ma, radyjko ma, szyberdach też ma, ale nie będziemy otwierać. No fajny Zetorek w ogóle już taki większy już przy ten jest dobry na naszym gospodarstwie, bo nie oszukujmy się, trochę hektarów nam doszło i ten fędzior nam trochę nie wyrabiał ten z tymi hektarami, a teraz ten Zetor no to będzie coś fajnego. Tutaj też mamy, no po prostu Zetor jest bardzo fajny. Mi się podoba ten Zetor, nie wiem jak wam. Napiszcie swoją opinię w komentarzach, co o tym sądzicie, więc tak. Ale co się pozmieniało po ostatnim odcinku? Nie ma maszyn czterech, talerzówki nie ma. Kultywatora nie ma, kultywator przyjechał kupiec drugi raz lawetą, zabrał kultywator i rozrzutnik, tylko czekajcie, coś się zbugowało, ale kultywator i rozrzutnik tutaj stał i jak możecie zauważyć, że jest teraz bardzo dużo miejsca i ja jestem zadowolony z tego miejsca, że zostało, bo w końcu będę tu mógł postawić inne maszyny, no, na przykład pług, albo taką beczkę, albo talerzówkę tutaj mogę postawić, nie wiem, ale się pomyśli. Co tutaj postawimy, tutaj rozsiewacz stoi, tu sieczkarnię już schowałem do stodoły. Tu te maszyny stoją. I też możecie napisać mi w komentarzu, jaką cenę dać za te brony, za tą zgrabiarkę i za ten pług. A najlepsze ceny, kto napisze najlepsze ceny, no to pozdrowię tego na odcinku. Tak, pozdrowię tego na odcinku, więc możecie napisać brony, taka cena, zgrabiarka, taka cena i pług, taka cena. No, napiszcie mi. Co, tutaj mamy tak i co. Chyba się w tym odcinku nie pozmieniało się na ten dużo. Tak, chyba się nic nie pozmieniało już ten. Nie no, chyba nic się nie pozmieniało, więc możemy wsiadać w traktor, ale Zetorem w tym odcinku sobie nie porobimy. No może w następnym odcinku coś z Zetorem porobimy, ale w tym odcinku nie będziemy Zetorkiem robić. Tak, Zetorkiem tu gasimy Zetorka. Co? Wsiadamy teraz do Fenda, do naszego ciągnika. Fend jak Fend. Tu trochę on jest brudny. Też tutaj cofamy pod pług, bo w tym odcinku będziemy orać. Ogólnie. Tak. Podczepiamy pług. O, pług do góry podnosimy i jedziemy.
Dobra, jedziemy tutaj. Dobra. Co? Jedziemy na pole. Pewno zastanawiacie się, na jakie pole jedziemy. Na to pole, co mieliśmy, widzowie, w tym sezonie ziemniaki ogólnie tutaj, o tutaj. O tutaj na to pole jedziemy, zaraz wam skieruję kamerą. O tutaj na to pole jedziemy ten naprzeciwko. Tu gdzie byli ziemniaki, bo trzeba no niestety po tych ziemniakach to zorać, bo tak siać po ziemniakach, no to tak średnio nie zestawem uprawowo-siewnym. Dlaczego tamte samochody tak stoją? Chyba że oni jadą, ale to nieważne. Co? Jedziemy, no tak średnio po ziemniakach orać, bo patrzcie, tutaj mamy te łęciny, tutaj wszystko i tu by było to na wierzchu, a tak jak to zorzemy, no to będzie to fajnie wyglądało. Potem przyjedziemy ten kultywatorem albo i potem siewnikiem, czy tam jeszcze weźmiemy ten zestaw uprawowo-siewny na testy. Tutaj może tym zestawem zaszyjemy, ale to się jeszcze zobaczy. No co, od której strony tu zacząć, albo to zaczniemy od środka orać. A dobra, zaczniemy od boku, bo to pole nie jest jakieś wielkie, to możemy sobie zacząć od boku. Co? Orzemy sobie, co? Co? Pług fajnie kryje. Odnośnie tego pług czteroskibowy, czy będziemy go zmieniać na następny sezon, na przykład na jesień? Chyba nie będziemy pługu zmieniać na następny sezon, bo jak dla mnie ten pług dopiero co kupiliśmy na jesień, więc to jest bez sensu zmieniać pług co sezon albo co pół roku. Trzeba się po prostu tym pługiem jeszcze się nacieszyć, bo nie opłaca się. No może i kupiliśmy tego Zetora większego ten, ale ten Zetor też będzie miał swoje maszyny, bo kiedyś w najbliższych odcinkach dokupimy do niego maszyny na spokojnie. Nie bójcie się o to, bo już pewno myśleliście, że Zetor nie będzie miał żadnych maszyn, ale spokojnie będzie miał Zetor dużo maszyn, bo teraz będziemy dokupować maszyny do Zetora, a także do Fendta, czasami też nawet do Ursusa dokupimy jakąś maszynę, bo ten Ursus też będzie ten miał co robić na naszym gospodarstwie, tak samo jak Władek też będzie miał co robić na naszym gospodarstwie, bo Nie powiem, że nie, no to Władek też jest przydatny, bo Władek no chodzi z turem i ten Władek, już wam od razu mówię, że ten Władek zostanie do końca serii tutaj, bo nie chcę go wcale sprzedawać po prostu. Nie, niechaj tak będzie ten Władziu niech zostanie, bo pod koniec tam kiedyś tam, no to ten Władek będzie czy tam do paszowozu, czy tam ten krową pościelić, belkę przywieźć, no sami wiecie, ciągników nigdy za wiele na gospodarstwie, tak wam powiem. Każdy ciągnik ma swoją maszynę. Ten, kto ma gospodarstwo, no to ten to rozumie, że każdy ciągnik ma swoją maszynę, nie ma tak, że i ten, że każdy ciągnik jak to ma inną maszynę, więc tak. Więc co, tutaj myślę, że w tym odcinku tego pola nie zoramy całego, bo tak naprawdę no to jest już 13 minuta odcinka, no chyba że zrobię wam trochę dłuższy odcinek, taki 20-minutowy, ale to jeszcze zobaczymy. Co? Też widzowie pewno zastanawiacie się, skąd tego Zetora kupiłem. Otóż to tego Zetora kupiłem u handlarza, nie, u handlarza, nie u rolnika, tylko po prostu u handlarza, bo tam tydzień temu byłem zobaczyć ten ciągnik, pojechałem ten, już tego oczywiście nie nagrywałem, bo nie chciałem tego nagrywać, bo ten handlarz też, no niestety nie chciał już być nagrywany, jego TTT komis też nie chciał ten, to jego całe podwórko, na którym on sprzedaje te całe traktory, no to też nie chciał być, nie chciał jak to, żeby nagrywać, to tak jak wiedziałem, wypadek jest tutaj, ale toż czekajcie widzowie, coś się zrobię, bo te samochody będą trochę mnie denerwować. O, podnosimy pług. Nie ma korka, nie ma korka, co? My kupiłem Zetora u handlarza. Dałem za tego Zetora 60 tysięcy, ale też się dużo stargowałem, bo piątkę się stargowałem z racji tego, że do niego powiedziałem, że przyjechałem z połowa Polski, bo miałem po tego Zetora 300 km, więc można tak powiedzieć, że pół Polski przyjechałem po tego Zetora, bo mało nie było. Na pewno nie jest mało te 300 km, jakby tak patrzeć na no 300 km, no to jest bardzo dużo, ale czy się opłacało po tego Zetora jechać tyle, no to się okaże.
Ten niedługo, bo chciałbym tego Zetora na pewno sprawdzić na jeszcze w tą wiosnę. Chciałbym tego Zetora sprawdzić i jak się on będzie spisywał, bo na pewno jakąś maszynę kupimy do tego Zetora na tą wiosnę, bo trochę zarobiliśmy, a to z mleka, a to też z zboża, trochę z jajek też zarobiliśmy, też jeszcze mleko będzie do wywiezienia. No to na pewno trochę kupimy tych maszyn na wiosnę, ale czy na wiosnę, no to zobaczymy. Albo też pod koniec wiosny, już pod początek lata. Zobaczymy jeszcze, to okaże się jeszcze wszystko, bo nie chciałbym tak od razu wszystkiego kupować, bo no po prostu nie chcę kupować tak wszystkiego naraz, bo potem nie będzie tak wow, wszystko wow. To tak jak będziemy kupować maszyny po trochu, po trochu, no to będę bynajmniej, będę trochę, będzie takie wow. I też wy też będziecie mieć takie wow, bo też, no, też tak, co, też te, tak, co, myślę, widzowie, że jeszcze chyba ze dwa przejazdy tutaj nam wyjdzie i będzie koniec. Też, co, i też widzowie wam dziękuję za 956 subskrypcji, bo też wam dziękuję za tyle subów, bo nie spodziewałem się, że do końca lipca wbijemy tyle subskrypcji, bo myślałem, że mniej wbijemy, a to się okazuje, że fajna liczba jest na naszym kanale i myślę, że do wakacji na pewno wbijemy te 1000 subskrypcji upragnione, bo no bym chciał jak to do końca wakacji dobić, jak to te 1000 subów, bo fajnie by było tak wbić. Ale tak myślę, że po was, no to po was się mogę wszystkiego spodziewać, bo na pewno wbijemy te 1000 subów, więc jak tak będzie, no to będę wam bardzo wdzięczny wam, że wbijemy, bo fajnie by było. I też ja to nagrywam też po daily, bo dzisiaj się skończyło daily, bo ja to nagrywam w niedzielę. I też to jest mój dzisiaj ostatni odcinek Ten 67 odcinek, no to to jest ostatni odcinek daily w tym tygodniu. Bo jak sami wiecie, no to było daily, jak to na moim kanale, tygodniowe takie, bo i też u Kryspina też było daily, gdzie zapraszam na jego kanał, bo tam też lecimy do końca wakacji po 200 subów, więc zapraszam do niego, link znajdziecie w opisie pod serią Sąsiedzi zza płotu, bo też tam lecimy po 200, tak. I co, było tygodniowe daily, myślę, że zrobimy więcej, bynajmniej ja zrobię więcej jak to tych daily tygodniowych, ale już sobie obiecałem, że tak chyba zrobię daily takie tygodniowe pod koniec sierpnia, bo tak pod koniec, na początek, tak, no pod koniec sierpnia, bo to będzie fajnie tak ten, pod koniec wakacji sobie zrobić jeszcze takie tygodniowe daily, myślę, że będzie to fajnie wyglądać. Tutaj, jak widzicie, tutaj pole to skończyliśmy, myślę, że też będzie. Tutaj jakieś na pewno kukurydza będzie tu chyba zasiana, bo nic innego, no chyba, że tutaj zasiejemy trawę, ale chyba raczej nie. Chyba raczej nie, tutaj nie będziemy siać trawy, ale to jeszcze zobaczymy, co będziemy tutaj siać. Muszę pomyśleć, bo muszę zobaczyć, jaka tu tak... No zobaczyć, no muszę pomyśleć, jaka tu będzie najlepiej uprawa wyglądająca na tym polu, bo ja też tu sieję na polach też, żeby fajnie wyglądało te pola. Ale tutaj tak naprawdę kukurydza by fajnie wyglądała, tylko że blisko lasu, no to żeby zaraz tutaj mi dziki nie zjedli, albo jakieś ten, albo sarny czy to mielenie, to żeby tu mi nic nie jadło. No nie wiem, czy tutaj jest sens siać tą kukurydzę, ale się jeszcze zobaczymy, bo jestem tego ciekawy. Tak. Tutaj jeszcze muszę tak z ukosa objechać. Dobra, co? To jest pole już jest zorane, wychodzimy z ciągnika, co? Ja się w tym odcinku z wami żegnam, widzimy się już w kolejnym odcinku już za 2 dni, co? Na razie, cześć.